Ujawniony przez Kościół. Nauczanie domowe, dziewiętnastego października. List do Efezjan, rozdział trzeci, wersety od drugiego do dwunastego. Bracia, słyszeliście przecież o udzieleniu przez Boga łaski danej mi dla was, że mianowicie przez objawienie oznajmiona mi została ta tajemnica, jaką pokrótce przedtem opisałem. Dlatego czytając te słowa, możecie się przekonać o moim zrozumieniu tajemnicy Chrystusa. Nie była ona oznajmiona synom ludzkim w poprzednich pokoleniach, tak jak teraz została objawiona przez Ducha Świętego Jego apostołom i prorokom. To znaczy, że poganie już są współdziedzicami i współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie przez Ewangelię. Jej sługą stałem się z daru łaski Boga udzielonej mi przez działanie Jego potęgi. Mnie, zgoła najmniejszemu ze wszystkich świętych, została dana ta łaska ogłosić poganom jako dobrą nowinę niezgłębione bogactwo Chrystusa i wydobyć na światło, czym jest wykonanie tajemniczego planu ukrytego przed wiekami w Bogu, Stwórcy wszechrzeczy. Przez to teraz wieloraka w przejawach mądrość Boga poprzez Kościół stanie się jawna zwierzchnością i władzą na wyżynach niebieskich, zgodnie z planem wieków, jaki powziął Bóg w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. W Nim mamy śmiały przystęp do Ojca z ufnością, przez wiarę w Niego. Wielu mamy dziś amatorów sensacji pragnących dotrzeć do tajnych archiwów Kościoła. Inni w pradawnych skrzyniach doszukują się skarbów i drogocennych dzieł. A święty Paweł pisze do Efezjan, że zadaniem Kościoła jest wydobyć na światło dzienne, czym jest wykonanie tajemniczego planu Boga. To jest ujawnienie, to jest sensacja, plan Boga. Tym planem jest zbawienie całej ludzkości, a sposobem głoszenie dobrej nowiny. Poganie już są współdziedzicami świętych. Trzeba im o tym mówić. Poganie już są współuczestnikami obietnic, które Bóg dawał Izraelowi. Trzeba je pokazywać. Poganie są współczłonkami ciała Chrystusa, jeśli tylko przez wiarę wejdą w bramy Kościoła. A co do bogactwa, największym bogactwem jest Chrystus. I to bogactwo należy rozdawać, nim się dzielić i je pokazywać.
Uwierz w Chrystusa, a zyskasz najcenniejsze dary. Zwróćmy jeszcze uwagę, że Paweł podkreśla, Bóg zaplanował, by dokonało się to poprzez Kościół. Przez ciebie, przez twoich przyjaciół, znajomego księdza i sąsiada z kościelnej ławki. Paweł pisze, wieloraka w przejawach mądrość Boga będzie ukazana, stanie się jawna poprzez Kościół. Nawet rzeczywistości duchowe, zwierzchności i władze będą miały to objawienie poprzez Kościół. Nie wierz więc fake newsom, że Kościół jest niepotrzebny, że można do Pana Boga tylko prywatnie. Bóg tak zaplanował. Bogu jest potrzebny Kościół do tego, żeby zrealizował swój plan. Więc nam też jest ten Kościół potrzebny. Jest ułomny, jest słaby, jest ograniczony, jest grzeszny, prawda, ale jest potrzebny. Paweł nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Czy nie widział wad swoich przyjaciół, swoich znajomych, przełożonych Kościoła? Widział. Ale mówi, że przez Kościół zwierzchności i władze dowiedzą się, będą miały objawione Boże prawdy. Zadanie dla ciebie na dziś. Podziękuj za swój konkretny, lokalny Kościół, który ma swoje wady i słabości, ale Kościół, którego potrzebuje Bóg i potrzebujesz ty. Podziękuj. Niech ci pobłogosławi w tym Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.